Dzięki wojownikom Maryi Wielka Rzesza po raz pierwszy zainteresowała się i świętym Andrzejem, i Strachociną. A dzień 30 listopad zgromadził na Bobolówce, miejsce urodzenia świętego, kilka tysięcy pielgrzymów. Wszyscy wówczas modliliśmy się za ojczyznę, odprawiając nowennę do świętego Andrzeja, bo było wielkie zagrożenie na granicy polsko-białoruskiej. I efekt tej modlitwy jest dziś widoczny. Nawałnica migrantów zelżała, choć są jeszcze incydenty, ale nie takie, jak były kiedyś. To, co się stało po tej modlitwie, powinno tych Polaków, którzy jeszcze zachowali wiarę, mobilizować do